Olimpizm jest filozofią życia.
Teraz jest wyczyn. Teraz praktycznie olimpiada to jest wyczyn.
Jednego dnia roku stają się bohaterami, no na przykład takiego miejsca jak Stadion Narodowy.
Wskrzeszone w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym Igrzyska Olimpijskie nie były pierwszą dużą imprezą sportową organizowaną od czasów starożytnych. Wielkie turnieje odbywały się już wcześniej w Anglii czy Skandynawii, ale człowiekiem, który wcielił w życie ideę szlachetnej, ponadnarodowej rywalizacji, był Francuz Pierre de Coubertin.
Przełom w rozwoju idei olimpijskiej następuje z chwilą, kiedy na horyzoncie kultury europejskiej pojawił się Pierre de Coubertin, młody Francuz, który zachłysnął się ideami greckimi, a jednocześnie, gdy był jeszcze w szkole średniej, Ernst Curtius dokonał pierwszych znaczących wykopalisk na terenie antycznej Olimpii. To razem spowodowało, że Coubertin zaczął myśleć o tym, jak przywrócić Igrzyska Olimpijskie. Nie na skalę jednego narodu, jak w Grecji, czy podczas prób wskrzeszenia Igrzysk Olimpijskich w Anglii, ale dla całego świata. Jego idee polegały z grubsza na tym, żeby przywrócić również idee wychowawcze i filozoficzne związane ze sportem, które w antyku były oczywistością, a w nowszych czasach na skutek takiej technologizacji, biologizacji sportu zostały zapomniane. Oparta na pracach Coubertina definicja olimpizmu zawarta dzisiaj w Karcie Olimpijskiej mówi, że sport olimpijski, olimpizm jest filozofią życia kształtującą człowieka do doskonałości.
Idea Igrzysk Nowożytnych w wielu kwestiach nawiązywała do tradycji starożytnej Olimpii. Jednak na przestrzeni lat zawody te się zmieniały. A jakie różnice widzimy między igrzyskami starożytnymi, a tymi rozgrywanymi współcześnie?
Jeśli chodzi o technologię, inne buty, inny sprzęt i tak dalej, ale to są dodatki.
To była i forma sportu, i rozrywki dla tamtych ludzi chyba jedyna.
Wtedy y, sport był bardziej czysty.
Startowali amatorzy, tak? A tutaj startują zawodowcy.
Nie tylko nowoczesne środki treningowe, nie tylko nowoczesne środki techniczne, które sprawiły, że mamy na przykład tartan na bieżniach lekkoatletycznych, no ale przede wszystkim rozwój mass mediów, który pozwolił na bezpośrednie transmisje, żeby cały świat mógł oglądać zmagania herosów. W związku z czym Igrzyska Olimpijskie dzięki współczesnym mass mediom stały się największym widowiskiem świata.
Maraton to dyscyplina, która jest dyscypliną olimpijską od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale jak widać ma się dobrze nie tylko na Igrzyskach Olimpijskich.
Tak, to prawda. Pomysł organizacji biegu na dystansie maratońskim, czyli mniej więcej takim, jaki dzieli miejscowość Maraton od Aten, e, zrodził się w głowie tych, którzy postanowili wskrzesić ideę olimpijską pod koniec dziewiętnastego wieku. E, I wydawało się wtedy, że będzie to jedna z konkurencji olimpijskich, która albo się utrzyma, albo i nie. Tymczasem po takich kilkudziesięciu latach istnienia maratonu, przede wszystkim jako imprezy na poziomie biegania zawodowego, czyli na Igrzyskach Olimpijskich, e, rozpoczął się boom maratoński. E, jego pierwszym przejawem był, e, początek lat siedemdziesiątych Stany Zjednoczone, kiedy to olimpijski triumf Franka Shortera sprawił, że przeciętni Amerykanie, amatorzy też postanowili zmierzyć się z tym dystansem. Potem druga połowa lat osiemdziesiątych, drugi boom biegowy. W międzyczasie maraton zawitał do Europy, zawitał do Polski, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, pierwszy maraton dla amatorów w Warszawie. W tej chwili wydaje mi się, że cały świat przeżywa trzeci boom maratoński, bo to, w jakim tempie rozwijają się poszczególne biegi, jak trudno zapisać się na maraton, yy, jakie ograniczone są limity miejsc w poszczególnych maratonach. Z każdym kolejnym rokiem ukończenie dystansu czterdziestu dwóch kilometrów, stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów, yy, staje się marzeniem i wyzwaniem dla coraz większej grupy osób.
Prawie sto dwadzieścia lat historii to ogromne zmiany zarówno w oprawie, jak i programie Igrzysk Olimpijskich. Ale są rzeczy, których z rywalizacji usuwać nie wolno. To idea fair play i duch olimpijski, które powinny towarzyszyć sportowcom na każdym kroku.